To są Chiny, codziennie krótki film z Chin. Znajdujemy się na dzielnicy o romantycznej nazwie Murzynowo. Kto ogląda nasze filmy, ten wie <laughs> dlaczego. I proszę, tak wygląda mieszkanie. Pralka tradycyjnie na balkonie, w takim pokrowcu. Proszę, tutaj tak wygląda mieszkanie. Tutaj umeblowane. Tutaj mamy pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. E, tu mamy taki schowek pod schodami. A, lodówka, o proszę, widzę, że jest nowa. Mała kuchnia, no ale słuchajcie, tutaj praktycznie nikt, nikt nie gotuje. E, obiady tutaj na osiedlu kosztują o tak pięć osiem złotych, to już taki na wypasie. Pokażę Wam na filmach, jak wyglądają te obiady. Tu musicie subskrybować. Proszę, mała łazienka, a, ale dla jednej osoby ok. No i tutaj dodatkiem są te dwie antresole tam na górze. Proszę bardzo, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te antresole. No i przy okazji Wam powiem, ile kosztuje takie mieszkanie. Ono, wynajem takiego mieszkania kosztuje tysiąc sto złotych na miesiąc, po przeliczeniu. Proszę, tutaj mamy klimę, mamy łóżko. Tu jest Adam, powiedz cześć.
Cześć.
<laughs> Adam się przeprowadza do Chin. Ja tutaj pomagam mu ogarnąć temat. Tutaj jest widok. No i tam jest druga sypialnia. Także tysiąc sto złotych na miesiąc. Napiszcie w komentarzu, co można w tych pieniądzach, sorry, wynająć w Polsce i gdzie, no bo też zależy od lokalizacji. Proszę, jest klima, wszystko jest. Jak chcecie zobaczyć te obiady, za pięć osiem złotych subskrybujcie. To są Chiny.